Cześć kochani, dzisiaj pokażę Wam, jak robię kartkę z okiennicami. Do tego wykorzystam bazę w kolorze białym o rozmiarze D L, papiery z kolekcji Mintay Papers Seven Heaven. Zrobiłam sobie dwie warstwy, każda jest mniejsza o pół centymetra od siebie. Na pewno też wykorzystam sznurki, wiadomo, kosteczki trzy D, klej, ja używam Magika, tekturki, te są z Agaterii, takie gdzieś do wypełnienia. Co jeszcze mi się przyda? Tu mam naszykowane kwiatki w najróżniejszych kolorach. Główna ozdoba naszej pracy, czyli okiennice agateriowe, które sobie użyjemy. Mam też przygotowane najróżniejsze koronki. Taką koronkę, takie kawałki koronki, takie wiszące elementy. Może też różowa mi się przyda, tutaj kolejne gdzieś tam wiszące koronki. Mam też przygotowane pręciki w kolorze niebieskim i różowym. Mam kwiatki szydełkowe, takie małe, które sama zrobiłam na szydełku, też gdzieś mi się mogą przydać. Do uzupełnienia kompozycji ja używam odbitych stempli. To są akurat stemple Agaterii, Agaterii i poodbijałam sobie je na białym papierze i na papierze skrapowym. I mam je tutaj już powycinane, żeby to później szło szybciej. Mam też wycięte listki, jakieś tutaj drobne elementy z kolekcji papierów. Mam też wycięte listki i koperek, to jest wykrojnik Craft Passion. Listki mam wycięte z, w kolorze niebieskim, ale mam też zielone, nie wiem jeszcze jakie wykorzystam.
No i co? Zabieramy się do pracy. Słuchajcie, jedną warstwę tutaj mam już przeszytą. Ja szyję ręcznie w ten sposób, że robię sobie takim oto radełkiem e, takie nakłucia wzdłuż papieru, a potem nitką, to jest nitka do jeansu, biała, igłą, po prostu ściegiem za igłę przeszywam e, i używam właśnie takich, e, takiego sposobu do przeszywania kartek. E, no to co? Zabieramy się do pracy.
Kartka jest skończona. Wygląda tak. Zobaczcie. Jest mnóstwo warstw, sznureczków, kwiatków, dodatków. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i pokusicie się o wykonanie podobnej pracy. Bawcie się dobrze!